Versace różowe, Emilia Krzeczkowska. Versace różowe.
Emilia Krzeczkowska.
Chanel, Katarzyna Macyszyn.
Kasia.
Samolot, Dominika Gryczka, samolot. Nie, Olimpii skarby nie ma, ale przywiozę Olimpię, jakbyście potrzebowały. Przywiozę Olimpię, jakbyście potrzebowały. Samolot Monika Ciesielska. Grafitowy hematyt Regina Gamon.
Yy, Halina Ciesielska, tak?
Monika Ciesielska. Samolot.
Pani Gamon.
Tak. Iwona Szarzec-Drobisz, samolot. Weź go włóż, to masz do opakowania. Samolot. Piasek pustyni, dziewczynki, dwadzieścia złotych. Kulka spora, przepiękna piasku pustyni. E, samolot Paulinka Agnieszka Bartnicka-Ferencz. Beatka Mądry. Samolot. Hematyt. Elżbieta Zamiara.
Elżbieta Zamiara.
Daj to ci wyjmę z opakowań, to masz samoloty.
Przykro. Elżbieta Zamiara, tak?
Mhm.
No.
Hematyt. Agnieszka Jachnik-Krówka, samolot. Wioletta Bury, samolot. Starczy na tyle samolotów?
Teraz zobaczę.
Przyklej, poczekajcie.
Tak, jeszcze no, jeszcze trochę.
Ile mam czytać? Piasek pustyni dajemy dla Anna Cichowska.
Ty, ja już nie mam tego. Chyba tak nie wiem.
Yy, u Oli na biurku są jeszcze dwa. Pięć jest dla Kasi i dwa stoją takie luzem. Dla Kasi dorobię jest pięć odłożonych i dwa stoją luzem.
To pięć jest właśnie pięć stoi tylko.
Dla Kasi. Nie, i dwa luzem stoją oparte tam. Widzisz?
Mm, nie ma.
Zostaw karteczki, zostaw Tomasz karteczki i dołożę, bo stoją dwa luzem. Masz Anna Cichowska i Ania Kołodzińska piasek.
Czyli tu naklejam.
Dobra.
Anna Ci.
Samolotów już nie ma, dziewczynki. Anna Cichowska i Ania Kołodzińska piasek.
Ja nie muszę zapisać.
Krzyżyki, dziewczynki, dwadzieścia osiem złotych. Przepiękne, one są cyrkoniowe, dziewczynki. Czarne, cyrkoniowe. dwadzieścia osiem złotych, pięćdziesiąt centymetrów długości, stal chirurgiczna. Dziewczyny, dwadzieścia osiem złotych. Dwa ostatnie sztuki tych krzyżyków zostały, skarby. Ania Międlar piasek. Ania Międlar piasek. I Maria Jolanta Turzyńska piasek.
I Noc Kairu, dziew. Szmaragd Nilu, sorry.
I piasku już nie ma, skarby moje.
To, to akurat nie. Szmaragd Nilu.
Tomasz, Noc Kairu.
Noc Kairu, sorry.
Noc Kairu, duża noc Kairu, dziewczynki, dwadzieścia złotych. Duża kulka, no, dwadzieścia złotych.
dwadzieścia pięć.
Duża kulka nocy Kairu.
dwadzieścia to trochę za mało.
Piasku już nie ma. A tu jest czarny onyks, dziewczynki. Czarny onyks. Yy, I już wam pokazuję tak. Piasku już nie ma. Noc. Jolanta Wróbel. Na odbiór osobisty jest chyba Jola. Jolanta Wróbel. Noc. I tak, jedna sztuka holo, noc. Agnieszka Góral, noc. I Edytka Świętochowska, noc. I Edytka Świętochowska, noc. Jedna sztuka, dziewczynki, holo za dziesięć złotych. Łezka holo za dziesięć złotych, dziewczyny. Naszyjnik z czarnymi kuleczkami, nie kochanie. Kulki ze mnie, dziewczynki, blueberry. trzydzieści dwa złote, mam trzy sztuki, dziewczyny. Mam trzy sztuki. Kulki ze mnie, dziewczynki, blueberry. trzydzieści dwa złote. Holo, Barbara Żelazowska. Holo, jedne, jedyne. Dziewczynki, biała łezka za dziesięć. Kacha, będę mieć do ciebie romans.
I dziewczyny, brąz od Tomasza.
Biała łezka za dziesięć, dziewczyny.
czterdzieści dwa złote.
Jest piękna.
Na takim, słuchajcie, łatwym odpinaniu. O, patrzcie.
Kulki ze mnie, dziewczynki, to blueberry. Alinka Głowik, kuleczki. Małgosia Rzepka, kulki. I ostatnie kuleczki.
Małgorzata Rzepka.
Rzepka, kulki. I ostatnie kulki ze mnie. I Katarzyna Bocheńska-Wegner, kulki.
No.
I Katarzyna Bocheńska-Wegner, kulki.
Katarzyna Bocheńska.
Holo nie ma, dziewczynki. Łezka Marzena Wesołowska.
Katarzyna Bocheńska.
I biała łezka Małgosia Rogielska. I nie mam więcej, dziewczyny.
Katarzyna Bocheńska.
I Małgosia Rogielska.
Tak, Rogielska, nie pomyl z Różalską. Rogielska. E, hematyt grafitowe serce Roanna. piętnaście. Bransoletka dziewczynki z koralu, taka gruba, dwadzieścia złotych. Przepiękna z hematytem. Koral czerwony dziewczynki. Cena dwadzieścia złotych. Są chyba dwie tylko te bransoletki grube z korala. Tak mi się wydaje, albo jedna.
Ewentualnie taki biały koral, dziewczyny, trzydzieści pięć złotych.
Poważnie zabrzmiało.
Zobaczcie.
<laughs>
Zobaczcie, naturalny, prawdziwy koral pochodzący, wiadomo skąd, z koralowca.
Kwiatki czerwone za dziesięć, dziewczyny.
Duży, biały, ogromny, widziany.
Kwiatuszki czerwone za dziesięć. Ines, Ines koral.
Tak. Ines Ines to zawsze sobie te korale bierze.
I koral Mariola Bogdan-Łotysz. Gdzieś powinien być jeszcze jeden, to masz ten koral.
No, tutaj gdzieś może, tak?
Tak. Mariolcia Bogdan-Łotysz koral. Jest jeszcze jeden, czy nie ma? Wydaje mi się, że były dwa. Ale mogę się mylić.
Nie, nie widzę.
Ale mogę się mylić, dziewczyny. Ale mogę się mylić. Nie ma Tomasz drugiego. To Mariolcia nie ma, kochanie. Jednak jeden się okazał, że jest. Jednak się okazał, że jest jeden, dziewczyny. Czyli koral dostała dziewczynki tylko Ines Ines. Czerwone kolczyki. Marta Kowala za dziesięć. Marzenka Sikorzyńska. Mirosława Cieszyńska. Mirosława Cieszyńska. I ostatnie czerwone dziewczynki Anna Jankowska. Anna Jankowska. Białe kwiatuszki za dziesięć.
Dziewczyny, kolejny koral z czarnym onyksem i tu widzę jest perła, naturalna perła. U, perła Majorka i perła rzeczna hodowlana.
Białe za dziesięć, dziewczyny. Hematyt serduszka Maria Kłonica ostatnie.
No i to jest cena piętnaście złotych.
Tak. I koral dziewczynki.
Maria Kłonica, tak?
Tak. I koral dziewczynki z perłą majorką, kochane moje, i z onyksem piętnaście złotych. Białe. Beatka Włoszakowice białe. Boże, mogę się dopiero teraz. Masz.
Czekaj, mamy tu jeszcze. I Beatka włosy.
I Beatka Włoszakowice. I nie ma więcej dziewczyny.
Daj. Dla Beatki?
I dla Marii. E, nie, serduszka dla Marii.
Tak.
Dobra, to tak. Białe Beata Włoszakowice i białe Marta Kowala. Jest, ok. Branzo dwie sztuki. Lucynka Choińska z koralem i Ines Ines z koralem.
Jest jeszcze jedna taka, tylko że z większym opalem.
Obrączki dziewiątki lub dziesiątki. Już została taka dziesiątka, kochanie. Została się taka dziesiątka za trzy dychy. Mega szeroka dziesiątka z, na wzór Bułgarii.
Ewentualnie taka, dziewczyny, takie wielkie, piękne, wielkie kule.
Z agatem za piętnaście złotych. Białych za dziesięć już nie ma, dziewczyny.
No i kryształ. Kryształek zwykły, przeplatany kryształkiem i no słuchajcie, piętnaście złotych to jest taka cena, że naprawdę Gdzie indziej to by kosztowało z siedemdziesiąt dziewięćdziesiąt.
I dziewczynki granatowe za dziesięć.
Myślę, bez problemu.
Granatowe mam tylko dwie sztuki. E, takie, słuchajcie, rąby kopnięte. dziesięć złotych granatowe. Białych już nie ma skarby. Granatowe za dziesięć. Granatowe za dziesięć. Dziewczyny, kule z agatu. Ines, Ines.
Nie, dla ko- ktoś jeszcze to chciał.
Masz. Maryla Bogdanowa też chciała. To daj.
No właśnie.
A koral z onyksem też już nie ma, nie?
Jest, tylko że to jest minimalnie większy rozmiar.
Jest? To myślę, że Barbara Kosińska, identycznie tylko troszeczkę, tak, daj. Barbara Kosińska.
Barbórka.
Zapisz.
Barbórkę muszę zapisać.
Dobra. Marta Kowala za dziesięć. Agaty. Agniesia Izabela Nagel. Agaty. Za piętnaście. I Batka Boszakowice granatowe. I nie mam więcej. I Agaty razy dwa. Lucynka Choińska. Są jeszcze Agaty?
Nie, nie ma, nie ma.
Nie ma. Nie mam już dziewczynki Agatów. Koral biały branzo. Jest jeszcze Tomasz Violetta Bagińska. Biały. Koral. I nie mam za dziesięć granatowych dziewczynki. Mogę wam pokazać skarbeczki moje.
Dziewczyny, bransoletki romantyczne dla zakochanych.
Romantyczne dziewczynki. Jadę i cik skarbeczki moje.
Agacik.
Nie skarbie. Nie przed Justynką myszko. Oj, ty jeszcze kochanie na Agatę byłaś za Lucynką Choińską myszko.
Dziewczyny, romantyczne bransoletki, cena piętnaście złotych.
Za Lucynką jeszcze Choińską myszko.
Dziewczyny, muszę wam powiedzieć, że my będziemy powoli podnosić cenę tych bransoletek, bo to już naprawdę jest problem wyprodukowanie w tej cenie.
Śliwka, wę... Śliwka węgierka, dziewczynki czarne. Śliwka węgierka albo czarne. dziesięć złotych. Śliwka węgierka albo czarne.
Oraz różaniec, dziewczyny, blueberry.
Różaniec dziewczynki blueberry trzydzieści trzy złote. Perła i kryształ. Z sercem. Monika Ciesielska.
Dziewczynki, będziemy podnosić ceny bransoletek.
Ines Ines.
Musicie się z tym liczyć.
Anetka Górska.
Monika Ciesielska, tak?
Ciesielska.
Aneta Górska.
Masz. Anetka Górska. Śliwka jeden.
Aneta Górska.
Aneta Górska. Śliwka Marta Kowala. Śliwki nie